Dobrze, także wracamy do naszego spotkania. Przypomnę, jest 1-0 w tym momencie dla drużyny Destroyed. Niestety przez problemy z serwerami Rocket League'a musieliśmy poczekać tak z dobre 2 godziny, żeby wznowić mecz, w zasadzie spotkanie. I ruszamy z drugim meczem. Jeszcze tylko się upewnię, że wszystko działa. Dobra, wszystko jest git. Zobaczymy, jak wpłynie na zawodników ta dość długa przerwa jednak. Myślę, że nie powinno mieć to większego znaczenia, aczkolwiek kto wie. Wynik poprzedniego spotkania to było 6-2. I już Nedi zdobywa pierwszy punkt dla swojej drużyny. Także bardzo szybko rozpoczyna ten mecz. Zawodnik obecnie z największą ilością goli. W poprzednim meczu zdobył ich bodajże 3 albo 4, nie jestem pewien. Ale też jedną bramkę w poprzednim meczu stracił za swoim dużym fatalnym błędem. No ale zdecydowanie to odrobił. No i teraz już po raz kolejny leci do ataku. To jednak będzie wycofanie, bo już atak od drużyny niebieskiej. Ale jednak piłka przejdzie przez Unknowna i będzie próba strzału i nie ma nikogo na bramce i jest kolejny punkt dla Destroy 2-0. Prowadzi ta drużyna. Potato Team troszkę się nie zgrali, dwóch zawodników, żaden z nich nie stał na bramce i zderzyli się ze sobą w dodatku, więc było to fatalne. No ale nic, lecimy dalej. Już ruszyli, Nedi wygrywa kolejne starcie na środku. No i to aż 5 zawodników w jednym narożniku. Także znowu próba ataku od Destroy. Cały czas piłka po stronie ich przeciwnika. Próba wybicia, ale nieskuteczna. Nedi cały czas na tarciu. Powoli zmierza ku bramce i będzie próba strzału, jednak nietrafiona piłka. Ale zawodnicy z drużyny niebieskiej znowu się ze sobą zderzają. Tam jakieś lekkie nieporozumienie. I po raz kolejny na siebie wpadają. Wykorzystują to świetnie Unknown, jednak Mojżesz w ostatniej chwili wybrania. Nedi wysadzony. A mimo to próba strzału i bardzo niewiele brakowało, było okienko. Tutaj Unknown jeszcze kolejna próba, znowu niecelnie. I teraz drużyna nie będzie przechodzić do ofensywy. Świetny strzał Mojżesza z bardzo dużej odległości. Zobaczymy to z wielką chęcią na powtórce. To jeszcze przy pomocy swojego kolegi tak naprawdę uderzona ta piłka. Nie było nikogo na bramce. Doskonałe wykończenie i mamy 2-1.
Już kolejna próba zdobycia gola i mamy kolejną bramkę w ciągu dosłownie 10 sekund od poprzedniej. Wyrównanie. Mojżesz zdobywa kolejny punkt dla swojej drużyny. Także w ciągu 2 minut już mamy 4 bramki, to dość sporo. Mam nadzieję na więcej, szczerze mówiąc. Nie mam pojęcia, ile normalnie powinno być bramek w tej minucie, aczkolwiek już tutaj Nedi po raz kolejny naciera, ale tym razem drużyna niebieska ma swojego bramkarza i czy on będzie w stanie to wybronić? A no podjeżdża i mamy gol. Nie był w stanie wybronić tego bodajże JKN i jest 3-2. Tutaj bardzo niewiele zabrakło i kurczę Felek był w stanie to wybronić, no ale jednak bramka wpadła. I znowu zaczynamy od środka. Nedi po raz kolejny wygrywa starcie na środku, ale jednak Mojżesz przejmuje tą piłkę. No ale to nic nie daje, tutaj dalej w natarciu drużyna pomarańczowa. Chociaż teraz dopiero piłka wybita na ich połowę. Drużyna niebieska ma tutaj spore kłopoty z koordynowaniem i JKN tak naprawdę zdobywa punkt samobójczy, popychając Nediego do własnej bramki z tą piłką. Także mamy 4-2 i jeszcze 2,5 minuty do końca. Wszystko się jeszcze może wydać, aczkolwiek Nedi tutaj ewidentnie najlepszy strzelec całego spotkania. Tym razem rozpoczęcie raczej na korzyść niebieskich, chociaż jednak próba strzału od Nediego i to się udaje. Mojżesz, fatalny błąd bramkarza. I Nedi zdobywa kolejną bramkę, to już chyba czwartą w tym jednym meczu. Mamy 5-2. I znowu rozpoczynamy od środka. Po raz kolejny drużyna niebieska wygrywa to rozpoczęcie. I co prawda, przez chwilę nie było bramkarza, jednak bramkarz już wrócił. Fatalny błąd bramkarza, niewykorzystany niestety przez Potato Team. No i będą musieli za to zapłacić. Jak zapłacić w ten sposób, że jest 2-5, zostały 2 minuty, a oni nie zdobyli bardzo ważnej bramki. Tym razem skuteczna obrona Kurczefelka, wysadzony Nedi. Także być może jest to chwila, żeby zaatakować. Ale jednak Anon przejmuje piłkę, Nedi już wstał na spokojnie. A tymczasem wjeżdża tutaj Repcy. Nedi został na bramce i tutaj świetny, świetny strzał od Unknowna. Znowu nie było nikogo na bramce. I to jest 6-2. Przypominam, że drużyna Destroy, czyli drużyna pomarańczowa tutaj, wygrała już jeden mecz, w tym best of three, także jeśli to wygrają, to wygrywają całe spotkanie. Tu będzie bardzo ciężko Potato Team. Zostały niecałe 2 minuty do końca, a ci przegrywają 6-2.
Także o ile poprzedni mecz wyglądał na miarę wyrównany, to ten zdecydowanie tak już nie wygląda. Oni będą musieli się bardzo pospieszyć, żeby w ogóle jakieś bramki tutaj jeszcze spróbować wrzucić. No a tymczasem w dalszym ciągu to właśnie Destroyed atakuje. Nie pozwalają oni swoim przeciwnikom wyjść. Dwóch przeciwników wysadzonych, tylko bramkarz zostaje, ale jednak bramkarz radzi sobie w tej ciężkiej sytuacji. Tutaj wycofanie jeszcze piłki od Unknowna. Ale to może być błąd, chociaż jednak nie było nikogo akurat z Potato Team, żeby to wykończyć. Mojżesz, próba natarcia tutaj. Nieudana próba strzału, za lekko uderzona piłka. Wysadzony po raz kolejny Kurczefelek. I świetny strzał na Diego. I idealnie od słupka piłka wpada do bramki, 7-2. Ten zawodnik jest po prostu niesamowity. Masakruje swoich przeciwników. No i tu już praktycznie nie pozostawia im żadnych szans na wygranie tego spotkania. Minuta do końca, musieliby w tym momencie strzelić 5 bramek, żeby w ogóle doprowadzić do dogrywki. Unknown już wygrywa starcie na środku. Mojżesz minimalnie mija się z piłką. Przepraszam, nie Mojżesz, tylko to był chyba JKN, ale nieważne. Wracając do spotkania. Potato Team musi zacząć coś robić. Mają 5 bramek deficytu. Tak naprawdę teraz powinni grać bez bramkarza, jeśli w ogóle chcą coś jeszcze strzelić. Neddy kolejna próba strzału, nieudana tym razem. No i teraz jest okazja, jednak nie, jednak piłka znowu wybita w kierunku bramki Potato Team. 30 sekund do końca, 5 bramek różnicy, to jest praktycznie niemożliwe do osiągnięcia, taka wygrana. I tymczasem Neddy, kolejny strzał, kolejny trafiony strzał. Kolejna bramka, już siódma w tym spotkaniu i mamy 8-2. Także nie pozostawia żadnych szans swoim oponentom. No to jest właśnie to, co właśnie, o czym teraz zawodnik JKN tutaj wspomina. Oni są po prostu niszczeni. Poprzedni mecz wyglądał jeszcze w miarę równo, ten to jest jedna wielka masakra. I Neddy kolejny strzał, tym razem niecelny. Minimalnie minęła piłka bramkę. I teraz okazja dla Potato Team, żeby chociaż jedną bramkę jeszcze zdobyć, ale to się raczej nie uda. 5 sekund do końca. Jeszcze Repcyt, świetnie zdobyta bramka. 9-2. Przynajmniej chociaż raz to nie Neddy strzelił gola. I mamy 5 sekund do końca prawdopodobnie spotkania, ale do końca meczu. I jest 7 bramek przewagi dla Destroyed. 4, 3, 2, 1 i mamy koniec. Za chwilę jeszcze jak piłka spadnie. Ale jednak Neddy zdążył jeszcze zdobyć 10. punkt dla swojej drużyny. Także 8. bramkę w tym meczu.
2 na 10 zrobione. No nie wygląda to dobrze. Także Destroyed wygrywa to spotkanie wynikiem 2-0 i kwalifikują się do wielkiego finału. Przypomnę, że już jutro będziecie mogli obejrzeć kolejny półfinał. Tam zmierzą się Draże kontra Alibaba Gang i to będzie jutro o 20:30. Także myślę, że możemy streamować jeszcze jeden mecz. Aczkolwiek on nie będzie się już liczył. Dobra, także mamy prawdopodobnie jeszcze jeden meczek for fun za pół minuty. O ile wszyscy zawodnicy się na to zgodzą, jeszcze czekamy na gotowość jednego z zawodników. No a niestety jeden zawodnik wychodzi, także będziemy musieli to opuścić, także jeszcze raz gratulujemy Destroyed wygrania tego spotkania. Zmierzą się oni w wielkim finale ze zwycięzcą jutrzejszego meczu. Dzięki wszystkim, którzy że byliście, pomimo tej dość długiej przerwy przed chwilą. No i do zobaczenia prawdopodobnie już jutro o 20:30.